Górnik odkrywkowej eksploatacji złóż. Górnictwo odkrywkowe to jedna z najważniejszych gałęzi polskiego przemysłu. W naszym kraju wydobywa się głównie węgiel brunatny, ale też piach, margiel i inne surowce. Zakres zadań, które czekają na górnika w kopalni odkrywkowej, jest niezwykle szeroki. Górnik może się zajmować wydobyciem surowców czy obsługą maszyn przetwarzających wydobyte surowce. Trzeba jednak pamiętać, że to niezwykle ciężka praca w trudnych warunkach. Niezależnie od zajmowanego stanowiska, w kopalni najważniejsza jest współpraca.
Znajdujemy się na terenie cementowni Rejowiec, zakład cementownia Rejowiec. Firma zajmuje się produkcją cementu i mieszanek zapraw budowlanych. Aby wyprodukować cement, niezbędny jest nam surowiec, którym jest w naszym przypadku margiel. Z marglu po wypaleniu w piecu, przed którym właśnie stoimy, robimy cement. Produkcję praktycznie rozpoczynamy od kopalni marglu. Aby wydobyć margiel, prowadzimy kopalnię odkrywkową. Na tej kopalni odkrywkowej pracują ludzie, którzy mają wykształcenie górnicze, czyli są to po prostu górnicy. Obsługują oni maszyny górnicze, koparki, ładowarki, wozidła technologiczne. Oprócz tego kopalnia zajmuje się też rekultywacją terenów pogórniczych, a także odpompowywaniem wody, bo trzeci, czwarty poziom mamy jako poziomy zawodnione.
W kopalni każda praca sprowadza się do wydobycia surowców. W przypadku kopalni odkrywkowej nie jest inaczej. Za pomocą maszyn, takich jak koparki, przesuwarki, zwałowarki czy podawarki, górnicy ściągają warstwy ziemi, aby odsłonić czyste złoża gotowe do wydobycia. Można to robić również za pomocą materiałów wybuchowych. W takim wypadku należy zrobić odpowiednie odwierty. W przypadku złóż położonych na niższych poziomach, wyrobisko musi zostać odwodnione. Odwadnianie polega na zamontowaniu specjalnych systemów oraz pomp. Nie można pominąć ani zlekceważyć tego etapu pracy, ponieważ teren górniczy musi być suchy.
Jestem operatorem maszyn na terenie tego zakładu górniczego. Obsługuję te maszyny w celu załadunku lub posprzątania lub przygotowania dróg technologicznych umożliwiających dojazd do wyrobisk, do obszaru górniczego, w którym się prowadzi tą wydobycie tego surowca na potrzeby produkcyjne. Na terenie zakładu górniczego prowadzone są takie czynności, które mają na celu odprowadzenie tych cieków wodnych poprzez udrażnianie rowów odwadniających, które prowadzimy, kładziemy przepusty, które umożliwiają odpływ tych wód napływowych do rowów odwadniających, które są później transportowane przez pompy odwadniające.
Górnik odkrywkowej eksploatacji złóż w swojej pracy posługuje się materiałami wybuchowymi, koparką odkrywkową, zwałowarką, przenośnikiem taśmowym, ładowarką oraz innym sprzętem. Wydobyte surowce przerabia się za pomocą mechanicznych urządzeń, potem trzeba je przetransportować. Górnik określa warunki stosowania różnych rodzajów transportu technologicznego. Potrafi obsługiwać specjalistyczne maszyny, zna ich budowę oraz wykorzystuje je podczas transportu i zwałowania nadkładu oraz składowaniu kopaliny zgodnie z przeznaczeniem. Transport surowców odbywa się za pomocą pojazdów, ale też przenośników taśmowych lub innych maszyn i urządzeń.
Górnik powinien być przygotowany na trudne warunki, nie tylko atmosferyczne, ale bezpieczeństwo związane z samym ruchem zakładu górniczego. Może nastąpić oberwanie ściany, może nastąpić zalanie poziomu eksploatacyjnego wodą. Także człowiek ten musi naprawdę być człowiekiem raz, że dobrze wykształconym, drugi raz przygotowanym zawodowo i z dużym doświadczeniem.
Po wyeksploatowaniu wszystkich złóż, górnicy rekultywują tereny powyrobiskowe. Te działania mają na celu zminimalizowanie negatywnego wpływu wyrobisk na środowisko naturalne, ale mogą też być pierwszym etapem związanym z zagospodarowaniem danego terenu pod potrzeby społeczeństwa. Na terenach pogórniczych często powstają sztuczne zbiorniki wodne czy różnorodne parki rekreacyjne. To ostatni etap pracy na wyrobisku górniczym.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie górnik odkrywkowej eksploatacji złóż, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Ukończenie kwalifikacyjnego kursu zawodowego oraz zdanie egzaminu zawodowego i uzyskanie zawodu górnik odkrywkowej eksploatacji złóż pod warunkiem posiadania wykształcenia zasadniczego zawodowego lub zasadniczego branżowego lub średniego lub średniego branżowego. Ścieżka druga. Dla osób dorosłych posiadających 2 lata kształcenia w zawodzie lub 2 lata pracy w zawodzie oraz wykształcenie zasadnicze zawodowe lub zasadnicze branżowe lub średnie lub średnie branżowe. Aby zostać górnikiem odkrywkowej eksploatacji złóż, należy zdać egzamin eksternistyczny zawodowy z kwalifikacji GIW 03 Eksploatacja złóż metodą odkrywkową. Ścieżka trzecia. Jeśli jesteś licealistą, równolegle do nauki w liceum możesz uczęszczać na kwalifikacyjny kurs zawodowy i zdać egzamin zawodowy. Dyplom w zawodzie górnik odkrywkowej eksploatacji złóż otrzymasz po ukończeniu liceum oraz uzyskaniu wykształcenia średniego. W zawodzie górnik odkrywkowej eksploatacji złóż istnieje możliwość nabycia kwalifikacji pokrewnych lub uzupełniających ujętych w zintegrowanym systemie kwalifikacji.